Sprzątałem garaż, kiedy mój sąsiad wtargnął do środka, wskazał na mnie palcem i krzyknął „Morderca!”. Przez chwilę myślałem, że pomylił domy, albo może przypadkowo nadepnąłem na jedną z jego licznych roślin, ale wtedy krzyknął ponownie „Zabiłeś ją! Zabiłeś łapkę!” Aha, chodzi o kota. Łapka zaginęła trzy dni wcześniej i od tamtej pory mój sąsiad, pan Kowalski, krążył po okolicy, obrzucając wszystkich oskarżeniami. Słyszałem, jak mamrotał moje nazwisko do innych sąsiadów. Widziałem, jak zaglądał przez płot na moje podwórko, jakby spodziewał się przyłapać mnie na zakopywaniu dowodów w klombie. Ale to był pierwszy raz, kiedy skonfrontował się ze mną bezpośrednio. Jej nie ma w garażu, powiedziałem. Nie tknąłem twojego kota. Naprawdę? Maszerował dalej do środka, ignorując fakt, że go nie zaprosiłem. To wytłumacz to. Wskazał teatralnym gestem na duże kartonowe pudło stojące przy moim warsztacie. W środku pudła leżała mała sterta starych koców, kilka narzędzi i kępka szaro-białej sierści. Westchnąłem. To z starego zimowego płaszcza. Mówiłem to wczoraj. To dokładnie to, co powiedziałby morderca. I tak mój spokojny sobotni projekt sprzątania garażu zamienił się w pełną inkwizycję sąsiedzką. Najwyraźniej ktoś słyszał dźwięk przypominający kota dochodzący z mojego garażu poprzedniej nocy. A ponieważ robiłem porządki przez cały tydzień co jakiś czas, Kowalski uznał, że to idealny moment na wystawienie swojego dramatycznego oskarżenia. Jeśli sąsiedzi by mu uwierzyli, mógłbym stać się facetem, który zrobił coś ulubionemu kotu z okolicy. Moja reputacja była zagrożona. Słuchaj, nie skrzywdziłem łapki, powiedziałem. Nawet nie lubię nadeptywać na mrówki. Jesteś olbrzym, warknął. Nadeptujesz na wszystko przypadkiem. Nie mogłem się z tym nie zgodzić, ale mimo wszystko nigdy nic nie zrobiłem celowo. Czekaj, powiedział nagle Kowalski, mrużąc oczy na coś za mną. Co to jest? Wskazał na małą metalową klatkę, którą postawiłem przy ścianie. To była humanitarna pułapka na szopa, który co noc plądrowałem moje kosze na śmieci. To na szopa, wyjaśniłem. Jeszcze nic nie złapałem. Aha! Podbiegł, odsunął liście i triumfalnie podniósł pojedynczy szary włos wplątany w drut. Dowód! To od szopa, powiedziałem. To dokładnie to, co powiedziałby morderca. Tak, wiem, nie słuchał. Skanował garaż z intensywnością detektywa z serialu kryminalnego. Za nami moja inna sąsiadka, pani Walczak, zajrzała do środka. Wszystko w porządku? Słyszałam krzyki. Zobaczyła Kowalskiego machającego klatką i mnie wyglądającego na wyczerpanego. O mój Boże! Złapałeś jego kota w pułapkę? Nie! Zawołałem. On ją zamordował, powiedział Kowalski. Zamordował to trochę za mocne słowo, zacząłem. Ale szkoda była już wyrządzona. Pani Walczak sapnęła. Ty potworze, fantastycznie. Podniosłem wzrok i zobaczyłem, że mały tłumek zebrał się na końcu mojego podjazdu. Ludzie szeptali, patrząc na mnie, jakbym był wyprowadzany w kajdankach. Nic nie zrobiłem, krzyczałem do nich. Pozbywa się dowodów, powiedział Kowalski, wskazując na worki na śmieci, które ładowałem do ciężarówki. To stare puszki po farbie i zepsute lampki choinkowe. Dokładnie takie rzeczy, których ktoś użyłby do ukrycia ciała. W końcu trzasnąłem miotłą o podłogę. W porządku, wszyscy przestańcie. Nie skrzywdziłem łapki, powiedziałem ciężko oddychając. Ale najwyraźniej nie będę miał spokoju, dopóki nie przeszukamy tego garażu razem. Kowalski zmrużył oczy, ale skinął głową. Dobra, przeszukamy. Zaczęliśmy sprawdzać każdy kąt. Pudła były otwierane, półki przeglądane. Kilka osób wskazywało na przypadkowe przedmioty. Stary but narciarski, na wpół sfuszerowaną piłkę do koszykówki, zmiętą plandekę i pytało, czy są związane z kotem. Kiedy myślałem, że sytuacja nie może być bardziej absurdalna, usłyszeliśmy cichy dźwięk, miauczenie. Wszyscy zamarli. To dochodziło stamtąd, wyszeptała pani Walczak, wskazując na wysoką szafkę przy tylnej ścianie. Kowalski spojrzał na mnie wzrokiem, jakby wreszcie usłyszał wyznanie ducha, na które czekał. Otwórz ją, powiedział. Moje ręce drżały, kiedy sięgałem do klamki. Nie dlatego, że byłem winny, ale dlatego, że jeśli ta szafka zawierałaby cokolwiek przypominającego kształtem kota, nigdy bym o tym nie zapomniał. Otworzyłem drzwi powoli. W środku była lawina sprzętu sportowego, starych gier planszowych, zepsutej lampy i jednego pudełka po butach z drobnymi śladami pazurów na wieczku. Tłum wciągnął powietrze dramatycznie. Podniosłem wieczko. Wyskoczyła wiewiórka. Bardzo żywa wiewiórka. Wskoczyła mi na ramię, zaczęła trajkotać z oburzeniem, a potem wyrzuciła się przez otwarte drzwi garażu. Tłum zaczął krzyczeć. Pani Walczak prawie zemdlała. Kowalski zatoczył się do tyłu, trzymając się za pierś, a z zewnątrz, wyraźnie jak w dzień dzisiejszy, usłyszeliśmy kolejne miauczenie. Wszyscy wybiegli na zewnątrz. Tam, spokojnie siedząc na dachu samochodu Kowalskiego, była łapka, przeciągająca się, ziewająca i wyglądająca na znudzoną całą sceną. Kowalski przeprosił. Sąsiedzi się rozeszli, a łapka zażądała smakołyku.